Nikt nie chce się obciąć za złotówkę. Dawaj, albo podbijemy do tych, albo tam jeszcze do chłopaka jednego. Sorry. Siema stary, jest taka akcja. Śpieszę się gdzieś, kręcimy TikToka.
No powiedzmy, że się nie śpieszę.
Kolejny. Strzyżenie za złotówkę, ale nie powiem ci, jaka to będzie fryzura. Zgodzisz się, czy nie?
Ale że kiedy?
No tak najlepiej to zaraz.
Dzisiaj? Dzisiaj? Za złotówkę?
Za złotówkę.
Ale że serio, serio?
Serio.
Na upartego mógłbym się zgodzić.
Na upartego. Nawet na zero. Jakbym cię obciął.
Dzisiaj dałbym się obciąć na zero.
Nawet na zero.
Myślę, że dzisiaj dałbym się obciąć na zero.
I co? Jak jest?
Szczerze, nie widziałem się w takiej fryzurze, ale jest spoko. <laughs> No.
A to tylko za jedną złotówkę. A co dopiero jakby trzeba było zapłacić więcej.
Nie wiem, co byś mi tu wyczarował, naprawdę.
Dzięki bardzo. A masz w ogóle złotówkę?
<laughs> Kto wie, może nawet więcej się znajdzie w portfelu nawet.
Ja blika też przyjmuję, <laughs> także.